Hej, witam Cię na moim kanale. Chciałabym Cię dzisiaj zaprosić na filmik merytoryczny dotyczący odchudzania, a dokładniej co musisz wiedzieć, zanim zaczniesz się odchudzać. Także zapraszam do oglądania. Na deficycie kalorycznym jesteśmy wówczas, kiedy na przykład nasze zapotrzebowanie wynosi dwa tysiące kilokalorii, a my przyjmujemy ich tysiąc osiemset. Mamy wówczas dwieście kilokalorii deficytu. Jeżeli przez dłuższy czas jesteśmy na takim deficycie, a nasza waga nie maleje, może być to związane chociażby z zaburzeniami, na przykład niedoczynnością tarczycy. Warto wówczas wykonać badania i sprawdzić, czy dotyczy nas jakaś jednostka chorobowa, ale także może być to związane z zaburzeniami naszej mikrobioty jelitowej, która również ma ogromne znaczenie w kształtowaniu naszej sylwetki. Jednak większość z nas, przyjmijmy osoba zdrowa, na takim deficycie kalorycznym będzie chudła. Natomiast jeżeli nam się wydaje, że właśnie my jesteśmy na tym deficycie, a nadal nie chudniemy, jesteśmy zdrowi, więc co się dzieje? A być może to być związane właśnie z tym, że nam się wydaje, że jesteśmy na deficycie, a tak naprawdę nie wliczymy wszystkich kalorii, które zjadamy. Tu coś sobie podjemy, jakieś ciasteczko wpadnie, czekolada, albo coś tam posmakujemy i myślimy sobie, a tam taką jedną łyżkę masła orzechowego to nie będę wliczać, a właśnie może być to związane z tym, że przez to przekroczymy nasze zapotrzebowanie kaloryczne, czyli zamiast deficytu będziemy na nadwyżce kalorycznej, czyli nasza waga może nawet wzrastać. Kolejną kwestią, którą poruszę, jest podstawowa przemiana materii, czyli energia, jaką nasze ciało spożytkuje, będąc w spoczynku, czyli nie podejmując żadnych aktywności fizycznych. Jest to wartość energetyczna, poniżej której przy odchudzaniu nie powinniśmy schodzić. Można ją wyliczyć między innymi ze wzoru Harrisa Benedicta, aczkolwiek trzeba pamiętać, że jest to wartość przybliżona. Natomiast jeżeli właśnie będziemy odchudzać się tak, że nasze zapotrzebowanie nie będzie pokrywało tej podstawowej przemiany materii, może dojść wówczas do zaburzeń wielu reakcji chemicznych, w tym do katabolizmu białek mięśniowych, czyli spadku naszej masy mięśniowej.
I ostatnią kwestią, którą poruszę w pierwszej części tego filmiku, jest całkowita przemiana materii. Jest to podstawowa przemiana materii pomnożona razy współczynnik P A L, czyli współczynnik aktywności fizycznej. Zatem im wyższa nasza aktywność w ciągu dnia, tym wyższa wartość całkowitej przemiany materii. Aby utrzymać wagę, którą mamy, należy spożywać tyle kilokalorii, ile wskazuje wartość całkowitej przemiany materii. Natomiast jeżeli chcemy schudnąć, to od całkowitej przemiany materii należy odjąć deficyt kaloryczny, który sobie założymy. Im wyższy deficyt, tym de facto nasza waga bardziej spada, aczkolwiek bardziej skuteczne jest zrobienie niższego deficytu kalorycznego i rozłożenie go w czasie. Dzięki temu jest większa szansa na to, że unikniemy efektu jojo. Poza tym, jeżeli nasza waga jest, wykracza poza prawidłowe wartości B M I, to całkowitą przemianę materii należy obliczyć dla masy należnej, na którą wzór podrzucę Wam na koniec tego filmiku. Podrzucę Wam też takie podstawowe wzory na te wartości, o których mówiłam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i będziecie czekać na kolejną część.